Witam Was serdecznie na kanale z grzybami w Nowej Hucie po lesie. Dzisiaj co prawda jesteśmy w mieście, w parku Reduta nad Sudołem. No ale niestety, albo stety, poza przysłowiowymi granicami Nowej Huty. Stąd filmik będzie na kanale leśnym. No i trafiliśmy tutaj fajne stanowisko, na którym jest kilka gatunków grzybów, a dokładnie jeden, dwa i tutaj trzeci gatunek. No ale będę chciał się skupić przez parę sekund na łuskwiaku zmiennym i maślance wiązkowej, na grzybie jadalnym i grzybie lekko trującym, ale przy okazji pokażę Wam jeszcze czarnostopkę kasztanowatą, która była zerwana. O tym grzybie troszeczkę więcej powiem i trochę więcej pokażę na kanale Nowa Huta, grzyby w Nowej Hucie, ale to dopiero tam, nie tu. Wróćmy do tematu głównego, czyli grzybów jadalnych, łuskwiaka zmiennego, nieraz już były pokazywane. Grzyby nadrewnowe, rosnące na drewnie drzew liściastych. Grzybka można pomylić z innym trującym grzybem, z hełmówką jadowitą. Już też nieraz o tym grzybie wspominałem. Tutaj mamy stanowisko maślanki wiązkowej. Jak widzicie, miejsce wzrostu identyczne i grzybki też są podobne, tylko że ten jest trujący, a łuskwiak zmienny jest jadalny. Tutaj mamy zestawienie obu grzybów koło siebie. Teoretycznie nie są do pomylenia, ale w praktyce różne rzeczy już widziałem. Różne grzyby były ze sobą mylone, potencjalnie nawet niepodobne do siebie, no ale jednak ludzie mylą i takie grzyby. Maślanka wiązkowa Nieprzyjemna lekko w smaku. Łuskwiak zmienny, bardzo dobry grzyb jadalny. Także jak zbieracie takie, że tak powiem, wynalazki, to uważajcie na takie. Łuskwiak zmienny i maślanka wiązkowa w miejskiej dżungli, ale na kanale leśnym. Takie małe porównanie, a ja lecę dalej. Do zobaczenia gdzieś na trasie. Cześć!